Dzień dobry. Dziś o tym w taki przewrotny sposób, ale dziś o tym, co robić, gdy ktoś prosi o pomoc, co robić, gdy widzimy, że ktoś ma problem z alkoholem czy tam z innymi używkami, co robić, gdy ktoś nie prosi o pomoc, a widzimy, że ma problem, tak? Takie rozkminki. Um, Więc w takich sytuacjach, gdy nam się pojawia to, że fokusujemy się w ogóle na drugą osobę, to jest dla nas informacja o prawdopodobnym mechanizmie, mechanizmie współuzależnienia. Czyli e, dlatego to takie przewrotne, nie? Co robić, gdy ktoś prosi o pomoc, co robić, gdy ktoś tej pomocy nie chce, co robić, gdy widzimy, że ktoś ma problem. Tak naprawdę, jeżeli my to widzimy i czujemy jakieś nieprzeparte pragnienie pomocy, ratowania tej osoby, to warto się zastanowić, jaka w tym moja rola. Ok? I ja bym tutaj przyjrzała się, pokazać chciałabym taki koncept trójkąta dramatycznego, gdzie mamy kata, ofiarę i ratownika. I teraz to są trzy postawy. Nie zawsze są do tego potrzebne trzy osoby, ale to są trzy postawy, które się zmieniają. W przypadku rodziny na przykład, tak, tata, mama, tata, mama, dzieci, to dzieci mają często w przypadku uzależnienia, to załóżmy tam jedno z rodziców jest katem, oprawcą, drugie jest ofiarą, dzieci są ratownikami, dzieci też są ofiarami, matka jest ratownikiem, czy ojciec, osoba na przykład uzależniona jest katem. Więc różnie to bywa. Natomiast gdy nam się uruchamia taki kawałek związany z tym, że za wszelką cenę chcemy pokazać tej osobie, która ma problem, że musimy jej pokazać, że ona ma problem, albo z nią porozmawiać, albo ją w czymś uświadomić i w ogóle, to jest często informacja dla nas o nas, że mamy pewną, możliwe, że mamy obszar ratownika w swojej, w sobie i to jest tak jakby do uzdrowienia, bo jeżeli, bo to trochę wygląda tak, że my chcemy ratować innych, tylko kto nas uratuje?
Ten wzorzec się bierze, też nie bierze się z, z powietrza i nie bierze się bez powodu. Jeżeli mamy taki wzorzec, to mm, jest wysokie prawdopodobieństwo, że nikt nas nie ratował, kiedy trzeba było to zrobić, tak? I głównie chodzi o dzieciństwo. W przypadku tego trójkąta dramatycznego ofiara, kat i wybawca świetnie się bawią. Oczywiście biorę to w cudzysłów, ale świetnie się bawią pod, w, w kontekście tego, że nie chcą, nie chcą wiedzieć, że są w takich rolach i nie chcą z nich wychodzić. No bo jeżeli z nich wyjdą, to co oni będą robić? Często ofiara jest oprawcą też, zamienia się tymi rolami, gdy ktoś próbuje z boku patrzeć, skonfrontować na przykład ofiarę i mówi, a może zrób to, a może zrób tamto, to na przykład ofiara zaczyna się zachowywać agresywnie, mówić, no jak to, przecież ja tak nie mogę, nie mam pieniędzy, nie mam możliwości, nie mam warunków i zaczyna być, atakować osobę, która proponuje rozwiązanie po to, żeby dalej móc grać swoją rolę. Potem kat też. Kat jest przeważnie, prototyp kata to jest to, że był wcześniej ofiarą i też często kat i ofiara się zamieniają rolami. Natomiast wybawca no, musi być po to, żeby ratować ofiarę i walczyć z katem. I w różnych konstelacjach te układy wyglądają w różnych opcjach. To może być w rodzinie, to może być w dalszej rodzinie, to może być w sytuacjach w pracy, to może być po prostu tak, przyjaciółka, do której się ciągle zwracamy, prosimy o pomoc, a ona rzuca wszystko, leci i ratuje, tak, pomaga przy tym, jak nie wiem, żeby się wyprowadzić, jeżeli mąż bije, tak, ale potem ta dziewczyna, tam ta osoba wraca do tego kata i potem znowu ta przyjaciółka ratuje i pomaga się wyprowadzić i tak w kółko, tak? To jest jeden z wielu przykładów. Więc chodzi o to, że w tym trójkącie dramatycznym tak naprawdę nie ma rozwiązania. Rozwiązaniem jedynym jest wyjście z roli, po prostu wyjście z roli. Ofiara ma wziąć odpowiedzialność za swoje życie, wybawca, wybawca też ma się wylogować, ratownik, i zacząć pracować ze swoimi tam kawałkami związanymi z tym, że, że, że no nie, nie ma ratować innych, tylko ma ratować siebie, tak? Bo Tu mówimy o tym, że wszyscy jesteśmy dorośli. Nikt nas ma nie ratować. Gdy byliśmy dziećmi, nie byliśmy uratowani i potem wchodzimy w rolę ratowników albo ofiar. I żeby wyjść z tego, no to trzeba po prostu wyjść z tej roli, tak? I dojrzeć, zacząć dorastać. To też się robi w procesie psychoterapii, czy w procesie w ogóle pracy ze sobą i zmiany, bo my nie zawsze wiemy, że gramy tą rolę. Mm. Także pierwszym krokiem jest w ogóle zastanowienie się, czy my w którejś z tych ról występujemy tego trójkąta dramatycznego, bądź występowaliśmy. I teraz w sytuacji, gdy mamy rozkminę pod tytułem co mam zrobić, bo widzę, że on pije i sobie życie marnuje, albo e, o Boże, teraz muszę wziąć całą odpowiedzialność za to, że on mnie, czy ona poprosiła o to, że ratuj mnie, ja chcę wyjść z tego nałogu, co mam zrobić? Um, albo gdy ktoś mówi wprost, nie, ja nie mam problemu, w ogóle daj mi spokój, odczep się, nie wiem, co ty chcesz tutaj, nie ratuj mnie na siłę, no to tak naprawdę w każdej tej sytuacji, jeżeli jesteśmy i to nas pochwyta, tak, pochwytuje, czyli powoduje, że tu chcemy wchodzić, tak, nie wiem, znaleźć ośrodek, tak, koleżance, partnerowi, tak, terapeutę, albo zaś, na, na siłę wmawiamy, tak, ty masz na pewno problem. Nawet jeżeli ta osoba ma problem, to nie o to chodzi. Ale jakby chcemy, żeby ta osoba przyznała się, tak, a ona usilnie mówi, że nie, nie mam problemu, w ogóle odwal się ode mnie, to jesteśmy w roli ratownika. I, i tu jest kawałek do pracy dla nas tak naprawdę, a ta osoba, która ma problem, to jest jej kawałek do pracy, żeby w ogóle albo sobie uświadomić, że ma problem, iść poprosić o pomoc, albo coś z tym zrobić. Oczywiście ja nie twierdzę, że teraz jeżeli ktoś do nas przyjdzie i powie, słuchaj, mam problem, pomóż mi, może słyszałeś o kimś dobrym, to mamy nie dać nawet numeru telefonu do, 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 do specjalisty, bo powiemy, nie, nie będę tutaj wchodzić w rolę ratownika. Ale danie numeru telefonu to jest coś innego niż obdzwanianie całego województwa, ośrodków, załatwianie detoksów, załatwianie miejsca w ośrodku, załatwianie miejsca na psychoterapię. Mam nadzieję, że to rozumiecie tą różnicę. Danie numeru telefonu to jest to, co możemy zrobić. Jeżeli tutaj wchodzi w kwestię to, że nie wiem, no załóżmy załatwić po znajomości, no to jeżeli to zrobimy raz, to no to okej, no to, to, to spoko. Ale jeżeli tu znowu chcemy bardziej niż osoba zainteresowana, to znowu to jest do pracy nasz kawałek.